Strony Gerd Marv, a to Śródziemie, Cień Mordoru. Eee, stwierdziłem, że zagramy sobie w tą gierkę. Prawdopodobnie już widzieliście ją u kogoś albo sami w nią graliście, ale ja dopiero teraz ją dostałem, teraz sobie w nią będę pogrywał, także mam nadzieję, że macie ochotę zobaczyć z odcinek lub z dwa. Pierwszy raz to w ogóle... Kim Batul ci zaraz dam? Pierwszy raz to odpalam.
In the land of Mordor,
Okej.
where the shadows lie.
W tle mamy Galadrielę, czyli taki standard.
It was here, on the slopes of Mount Doom, that the Dark Lord Sauron was defeated by a last alliance of men and elves.
Okej.
It is here that for two and a half thousand years the Rangers of Gondor stood watch, guarding against a nameless threat they had all but forgotten. And while the strength of Gondor faded, the power and malice of Sauron grew in darkness.
Tam. Tam.
He has returned to Mordor. Shadow and flame have fallen on the Black Gate, and no mortal man can stand in its path.
Dobra, to jest nasz bohater. To rozumiem. Nie mam zielonego pojęcia. Bardzo chcesz iść do Ioreth? I do, do, do Ariela. Bardzo się cieszę. Cinematic jest prześliczny, to trzeba przyznać.
Always. That is a perfect swing for killing chicken. Wouldn't want to hurt you. It'll take a lot more than that.
Okej, kompletnie nie mam pojęcia.
Dear Hire, the mighty chicken killer. Come on. Come on. Show your father what you have, huh?
O, to był synuś. Wow, no kontra. Śmiało, bardzo fajnie, samouczek.
You'll have to hit harder if you want to best your father.
Nie mam e, zielonego pojęcia, e,
Hard enough?
kim tutaj fabularnie jesteśmy.
Parry, son. Don't forget to block.
I tak na dobrą sprawę, na czym ma polegać ta gra.
You should not forget to hit. Stay alert, Dirhael.
Na razie
Your enemy will not always be as he appears.
e, sterowanie jest dosyć banalne. Trochę przypomina wiedźminowskie.
Easy, son. You're not a soldier yet.
No, spuściłem ci w pierdol w dwie sekundy.
Fajne są te przejścia, ładnie, nie, nie. Cinematic taki, taki połączony z samouczkiem, bardzo ładnie. Nie są w Ostagarze? A, okej, shift i ten, dobra, śmiało.
Dear, remember your training!
Dobra, śmiało. Shift i ten, no, dawaj, dawaj, no.
Stand fast, dear High!
No dawaj, dawaj, no. Dobra. Co ja mam zrobić tutaj? Zaraz coś, jakieś mi się strzała pojawiła, ale nie wiem. Dobra, rzuciłem tobą. Dobra, jest e, ta... Nie bardzo mam ochotę cię chwytać i rzucać.
Remember, son, lunge deep and cut deeper!
Okej, jest to po prostu tak kompletnie braindeadowe. Tak na dobrą sprawę.
These orcs are stronger than any we've ever seen. They're not orcs, orcs.
Ale strasznie, strasznie przyjemne.
They're far worse.
I tak, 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 tak podejrzewam, że będzie wyglądać ta gra.
Go find your mother. Go find your mother. Keep her safe. I'll be right behind you. Go.
Nie mam zielonego pojęcia, gdzie oni są, bo to nie, to nie może być Gondor, no. I dlaczego ty jesteś w jakiejś krainie cieni teraz? Czy ty nie żyjesz?
Am I dead?
Właśnie o to pytam. O. Serio schowałeś taki kawałek miecza? To jest twoja żona, jak rozumiem. Dosyć młoda. O, mogłabym, mogłabym mieć zamknięte oczy, naprawdę. Dobra. Już jestem dosyć zachwycony oprawą muzyczną. Co będzie dalej? Ach. Idę do cię z kwiatkiem. Dobra, biegnij. Nie mogę biec.
White and blue, but on your robe there's
Ale fajne. No najlepszy samouczek skradania.
Happy to smell.
Talion, this is beautiful. Where did you find it?
Serio, ale to jest, to jest pomysł, no.
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Yes, I did. And nothing has changed. He's still very stubborn.
I say we go anyway.
Dirhael will not come willingly.
There must be a better life than this.
Not now. But soon.
I'm just so tired of hiding here, Talion.
We must hide now, or we are both dead. Come on.
Okej, teraz będą nas uczyć ukrywania się, no spoko.
We should have left when we had the chance.
Okej, znając życie, to skradanie nie będzie mi kompletnie potrzebne.
Don't move. I'll clear a path. I'm outnumbered. Stealth is my only advantage.
Ponieważ ja robię wszystko braindeadowo. Dobra, no, chodź, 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 chodź. Także będę bez przerwy po prostu szedł i mordował, no. Taka prawda. Ale ładnie, bardzo ładnie ich zabija. W ogóle tutaj te animacje.
The sword down, Ranger.
Wow. Hmm. Dobra, myślałem, że nie, to, to jest człowiek ten z tyłu?
The Black Hand wants him alive!
Nie.
Take her!
Mówiąc o czarnej dłoni, mają na myśli Sarumana, tak? W którym momencie to jest...
He will live.
Wiem, że cały czas trwa wojna, drużyna pierścienia gdzieś tam zasuwa. Zrobili mu jakieś szczególne znamie na dłoni, żeby zapamiętał sobie, bla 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 bla. No.
Father! I'm right here, son. I'm right here. Shirkush Agazkushu. Kantia Pakurizak. Uhananakiza.
We'll be together, my love. Soon. Forever.
Gurarmo Shirkush Agazkushu. Kantia Pakurizak. Gulnanakizak.
Kurde, on ich coś, coś zmienia, czy coś?
Gurarmo Shirkush Agazkushu. Kantia Pakurizak.
Dobra, teraz jestem pewien, że ich coś zmieniano, bo...
Come back to me, Elf Lord.
What? Okej, trochę mi to jebnęło po uszach. Nie przejmujmy się.
What is this place?
See for yourself.
Serio, jakiś Elrond czy coś?
Mordor.
Now do you believe me, Ranger?
What has happened to me?
Jakiś stary Indianin nam pomaga!
You are banished from death. Cast adrift between the worlds of light and dark. Curse binds us together within the walls of Arda.
Arda?
If what you say is true, then how do we break this curse?
We find the one who cast it on us. The Black Hand of Sauron.
Nie, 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 zaraz, bo Saruman był białą dłonią, no. Yeah! Dobra, oprawa muzyczna jest genialna. Okej. No super, no. Bohater zmienił się w starego Indianina.
This looks familiar.
Talion killed a nobleman, Ioreth.
Okej, tutaj
His life now belongs to Gondor.
Father, if you turn my love in, I shall swear I
na szybko nas, nas uczą jeszcze dodatkowych tych, no bardzo się cieszę. Kółeczko pracuje i... Serio? Bum! Okej, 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 mamy tutaj nawet mapę miasteczka, kurna, G T A nam wyszło. Bardzo się cieszę. Mm. Okej, bardzo się cieszę, wychodzimy. Odblokowaną mamy kuźnię. No bardzo się cieszę, asasyn, no.
We missed one of you at Narcos, eh? An easy mistake to fix.
Gdzie kurwa jest Narcos? Okej, ty się jakoś łączysz z tym duchem? O co chodzi? Prawym przechodzisz w tym w tryb walki dystansowej i naładować strzały jeszcze muszę.
Dobra. Pierdolić ładowanie.
The Black Hand wanted them all dead!
Kurwa, nie zdążyłem. Dobra, tak niby mówię, że brain deadowo, a... A mam problemy.
You will suffer for what you've done!
To se kurna pograłem. Eee... Aha, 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 aha. Dobra, to będzie skomplikowane. Aha, czyli nie, nie miałem po prostu na to czas, ale... No, spoko, może być i w ten sposób. Dobra, zarżnięty. Co? Okej. Wysysam z niego elfie strzały. Okej, może być i w ten sposób. Idź stąd, brzydalu, bo cię... Wow, dobra, o co chodzi? Ale oni są jakoś fajnie połączeni. Zrozummy, o co chodzi. Powoli. <laughs> Dobra. Eee... Każdego tak będzie można robić?
Do you know of the Black Hand of Sauron?
Wątpię.
He is a fiend, made of thin air.
What more?
Stary Indianin się wkurwił.
A slave I had swears he fought him. I sold him for a cake of grog to Kimu the slaver.
Okej, też wiemy, do kogo iść. Bardzo się cieszę. Co? Okej. I poganiacz, spoko. Eee, to samo tutaj będzie chodziło się jego, jego tytuł poganiacz pozwala ci zorientować, jaką pełni funkcję w społeczności. Nie mam zielonego pojęcia. Eee, znasz już ten poziom jego potęgi. Eee, jak trudno będzie go pokonać.
Dobra, głupoty. Twoja misja znajduje się tam, gdzie cel. Mapa e, tego kapitana. Naciśnij spację, żeby kontynuować. Mapa główna pokazuje ci miejsce, gdzie znajduje się cel. Bardzo się cieszę. Nowy cel Gimbo Poganiacz.
That is where we have to go.
Mógłbyś wytłumaczyć,
If one can trust an orc.
jakim cudem jesteście połączeni i dlaczego on jest cielesny, a ty nie i takie rzeczy pierdoły?
Trust has nothing to do with it. Thoughts cannot lie.
Przepraszam, że gadam w trakcie, kiedy oni, ale to jest irytujące. Dobra. Mm. Walka o władzę, dalsze części fabuły, białe ikony, misje poboczne i przedmioty. Bardzo się cieszę. Eee, misje główne to poganiacz i duch Mordoru. Okej.
The world has changed. Nothing makes sense.
Nothing has changed.
Teraz tak, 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 czekajcie, czekajcie. Czy gdzieś nie mamy białej ikony?
This is how it will be.
Nie mamy białej ikony.
The future and the past are linked in darkness.
I don't understand why I'm here.
And I can't remember.
Mogę się na to wspiąć? Miałem nadzieję.
Let's go find the slaver. His mind may provide answers.
Zbieraj zioła? A gdzie mam te jebane zioła? Dobra, nie wiem. Jezu, to jest tylu orków. Naprawdę ja mam przez to wszystko się przebić teraz? Okej.
Wonder how the hammer even got its name. Wonder if it's...
Gdzie oni są do nędzy? Tam. Haha.
If I see the tar getting all fancy with his fighting moves, I'll fancy right back.
No i dobrze, że jest świadomy. Niech przyjdzie tutaj i jemu wpierdolę.
You say.
O, tutaj jest jakiś. A nie, to ludzie są. A może i nie.
It's amazing they don't make me a damn war team. I get it. You're unhappy about Ratbag. Just slit his throat already.
Kurwa, trochę błądzę w ciemnościach, no co ja tutaj robię w ogóle? Mam tam po prostu zapierdalać tak na chama?
No orc deserves to be strung along for this long. Ratbag served his purpose. They ought to just kill him off.
Cześć, chłopie.
Yo!
Czego trąbisz?
Uruk search all Mordor to kill man if have to.
Dobra, bardzo się cieszę, że muszę cię załatwić.
Sloppy, Ranger, sloppy!
Gorzej, że tutaj jest was więcej. Dobra, nie podoba mi się to, że jest ich aż tylu.
I sense something sneaking about.
Fuck. Ale jestem strasznie squishy, okropnie. Dobra, rozwaliłem waszego kolegę.
You maggot! You're already half dead. Killing you will be a mercy.
Okej. Dobra, mam jakąś potęgę. Mam coś <laughs> jakieś, kurwa, w ogóle nie wiem, co się dzieje. Idę i napierdzielam, co się będziemy. Nie wyrabiam, nie wyrabiam, nie wyrabiam. Kontra. Zdążyłem z tą kontrą, jakimś cudem się udało. Kontra. Masz w łeb. Tu kontra. Tu dziabaj. Tu w łeb. Kontra. <laughs> Dobra, udało się. Dziabaj go. Z shiftem. Pięknie.
You already tried.
Kontra. Kontra! Pięknie. Dobra, nie wyszło. Dobra, zabiłem go. Chciałbym do końca użyć tego pioru, tego porażenia. Co mnie jebło?
Time to go claim the price on your head.
Ja pierdolę, ile was będzie, co? Dobra, zabił mnie gość. I awansował? Naprawdę tak to działa? O mój Boże. Ale to jest skomplikowane troszkę. Nie za dużo was w tym jednym miejscu.
What are these towers of silver?
They are lights to guide us in the land of shadow, where all other lights may fail. Pale reflections of the light of the two trees and memories of a lost kingdom.
Dobra, odblokujmy sobie umiejętności zaraz.
Odblokuj. Ja pierdolę, ile mam umiejętności! O kurwa. Dobra. Dobra, zrobimy władzę, potęgę, kurna. Nie, troszkę nie za, po, za skomplikowanie. Nie, nie chcę upiora, bo to jest dla mnie zbyt skomplikowane. O, dobra, to wygląda zabójczo. Ale na razie nie widziałem takiego po- <laughs> Ale fajny potworek. Ale nie widziałem jeszcze jaki ten... Strzel w beczkę? Dobra, naprawdę. Ee, z powietrza. Odrzuci, ogłuszy i powali wroga, to by się przydało. O, to, to, to by się przydało. To się przyda. Zdecydowanie bardzo się przyda. Dobra. I tyle, i tyle mogę, bo wszystko inne zablokowane już, tak? Dobra. Umiejętności, atrybuty. Marinan to waluta. I mam wszystko zablokowane. Bardzo się kurna cieszę. I postępy. Misje główne i srówne. Dobra, bardzo się cieszę, że mam tego, tego orka mam zabić. To wszystko rozumiem. Jak ja tam się mam... Gdzie mam mapkę? Mam mapkę, okej. Szybka podróż, Z, przyspieszenie czasu? A, żeby na, na przykład ten... Okej, tu jest mitrilowe ostrze, to, to, to będę potrzebował. Nie wiem, co tam jest. Tu jest wieża kuźni. Eee, no, przy, aha, w ten sposób przesuwam mapę. Bardzo groźny dźwięk. Dobra, idźmy po to mitrilowe ostrze ogólnie. Bo ja jestem tutaj. Strasznie. Tutaj jest mis-, misja z jakimś kurna urukiem Saurona. Nie wiem, o co chodzi. Strasznie dużo jak na pierwszy raz. A stąd sobie mogę po prostu zeskoczyć i wtedy przestanę być w tej formie starego Indianina, tylko wejdziemy w formę strażnika. A mogę sobie stąd strzelać? Zasadniczo chyba mogę. Co tu tam da... Durny pajączek. Tylko mnie wkurzył. Dobra. E, trzeba będzie się nauczyć z tych mocy ducha i tak dalej, i tego wszystkiego. No ale fajnie ogólnie jest. Bardzo mi się podoba ta gra, mam nadzieję, że wam również. E, zapraszam was do następnych odcinków, o ile będą, i do czegokolwiek, co jeszcze uda mi się zrobić. Jeśli macie ochotę na jakąś konkretną grę czy książkę, to też oczywiście mi o tym mówcie. Dobra, dzięki, na razie i cześć.